Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak zmienić datę i godzinę na telewizorze Toshiba trzydzieści dwa W A dwadzieścia trzy sześćdziesiąt trzy D G. Aby to zrobić, wystarczy, że naciśniemy na ustawienia w prawym górnym rogu ekranu domowego, a następnie przejdziemy do ustawień urządzenia i znajdziemy datę i godzinę. Możemy wybrać automatyczną datę i godzinę, co oznacza, że automatycznie na podstawie sieci, do której jesteśmy podłączeni, wyszuka nam datę i godzinę, y, o-, zgodną z naszym regionem, z naszą lokalizacją, y, lub możemy to wyłączyć i wtedy ustawić sobie datę oraz godzinę ręcznie. Em, więc to też jest, to też jest fajna opcja. Możemy sobie na przykład wybrać godzinkę, y, na jakąś inną. E, pamiętajcie, aby, aby zatwierdzić to przyciskiem OK na pilocie. E, możemy ponownie włączyć, e, automatyczną datę i godzinę, e, i możemy też zmienić strefę czasową, więc jeżeli znajdujecie się, mm, poza Polską lub znajdujecie się w Polsce, ale źle Wam wykrywa strefę czasową, to możecie tutaj wejść i widzicie, domyślnie jest ustawione jako używanie strefy podanej w transmisji, czyli, e, w naszej sieci, e, w naszym Wi-Fi. E, jeżeli nie wykrywa tego poprawnie, to możemy sobie sami wybrać Warszawę, e, lub, e, jeżeli jesteście w innym miejscu, to wybrać sobie jakieś inne miejsce. Ja sobie tą Warszawę znajdę. I jak widzicie, jest tutaj Warszawa. Możemy też włączyć lub wyłączyć format dwudziestoczterogodzinny i mam nadzieję, że wideo było dla Ciebie pomocne. E, to poz-, nie zapomnijcie o pozostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. I z mojej strony to na tyle. Ja się żegnam. Cześć.